Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale VETO. Jak zauważycie, już nazwa jest kanału VETO. Chciałbym, żeby po prostu więcej osób pracowało na kanale, więcej treści się pojawiało, żebyście codziennie dostawali dawkę wolności. Swoje miejsce w internecie, gdzie moglibyście się dowiadywać właśnie wiadomości, posłuchać wywiadu z fajnymi ludźmi, edukować się, żeby taki zrobić ogromny, ogromny projekt, gdzie nie tylko ja będę pracował, więc no co, potrzebuję pieniędzy, więc przychodzi mi to z łatwością, nie dlatego, że jestem cyganem, tylko po prostu wiem, że to, co chcę zrobić, będzie po prostu dla Was wartościowe i będzie Wam się podobało, moi drodzy. Więc dzisiaj tak naprawdę odcinek, jak wesprzeć projekt VETO. Chciałbym po prostu powiedzieć wprost, co potrzebuję, ile potrzebuję, na co potrzebuję i co można otrzymać w zamian, tak? Budowa telewizji wolnościowej, antysystemowej, biznesowej. Ponieważ nie ma czegoś takiego w Polsce, które łączy właśnie wolnościowe klimaty z biznesem, rozwojem osobistym, czy osobowym, jak woli ktoś na Asbiro. Chciałbym się skupić na tym, co, co, co jest fajne, czyli wolność osobista i wolność ekonomiczna. I chciałbym też poruszyć takie tematy, które dotyczą bezpośrednio nas, bo to też nie, będą, nie będzie kanał z wyłącznie z, z wywiadami. Chciałbym wrócić na przykład do nagrywania filmów na strzelnicy w formie vlogowej. Również e, chciałbym zrobić sondy uliczne czy ukrytą kamerę, czyli wszystko, co powoduje, że promujemy wolność i wzbudzamy właśnie w ludziach tą iskrę wolności. E, I też chciałbym ustalić ramówkę, żeby pojawiały się regularnie filmy właśnie w tematyce kryptowalut, blockchaina, konopi, pokera, samorozwoju, edukacji, właśnie inwestowania czy strzelectwa. To, co tutaj widzicie, to kupiłem właśnie za pieniądze z pierwszego pakietu um, wsparcia na Patronite i na T P O i na sklepie oczywiście, więc wszystko to, co, to, co zebrałem kapitał, dokupiłem sprzęt. Teraz po prostu potrzebuję lepszej kamery, która nagrywa więcej niż dwadzieścia siedem minut, bo ten aparat, który tutaj, do którego mówię, z jednym obiektywem, który mam, nagrywa dwadzieścia siedem minut i ma limit, więc chciałbym mieć dobrą kamerę, e, która mi pozwoli mieszać zarówno tutaj robić wywiady długo trwające, na przykład godzinne, gdzie przepytujemy od A do Z daną osobę, sprzęt, płacić, płacić realiz- za realizację na przykład Krystianowi, który robi sondy uliczne. Chciałbym mieć osobę od wywiadów, chciałbym zaangażować innych twórców, którzy mogą dostarczyć świetnej jakości content, a są mniej znani, więc moglibyśmy połączyć siły i mieć taką platformę do publikacji, publikacji treści. Więc taki jest cel. O tym, co, co kupuję, jak wydaję, będę informował na specjalnej grupie na Facebooku Rada VETO i dodam każdą osobę, która będzie chętna do tej grupy na Facebooku, jeśli korzystasz z Facebooka, przy każdej płatności. Patronite, wybierzesz sobie jakiś próg, czy wyślesz jakąś dotację na T P O, czy kupisz sobie coś na VETO, po prostu napisz do mnie i ja się z tobą skontaktuję, dodam cię, gdzie będziesz chciał. Fajnie, jakbyśmy po prostu byli razem. Dla osób, które się nie chcą rejestrować na Patronite, a chcą zrobić jednorazową wpłatę, to T P O jest dobrym rozwiązaniem. No i na VETO możecie coś sobie coś kupić, na przykład książkę ekonomiczną, książkę rozwojową, susz C B D, czy konsultację na przykład z Traderem dwadzieścia jeden, czy z Cezarym Grafem, czy z Przemkiem Słomskim w tematyce inwestowania. Przeróżne rzeczy do wyboru, coraz więcej w ofercie, więc polecam w ogóle przejrzeć. Dodatkowo, jeśli ktoś korzysta z kryptowalut i ma na przykład tokeny B A T, Basic Attention Token, z, na przeglądarce Brave, można na przykład też wysłać mi napiwek właśnie w formie tokenu B A T. Dodatkowo, jeśli ktoś chciałby w ogóle bezpośrednio wesprzeć kryptowalutami, czy to jakimiś takimi topowymi, to można to zrobić na T P O, albo można poprosić o, o adres. Ja też podam bez problemu adres na kryptowaluty. To są najlepsze darowizny, bo nie są widoczne przez urzędy. Jak widzicie, zebrałem już tysiąc sześćset czterdzieści dziewięć batów właśnie na przeglądarce Brave. W ogóle jeśli ktoś chciałby skorzystać z tej przeglądarki Brave, a bardzo polecam, przemigrować z Mozilli, czy z Google Chroma, czy z cokolwiek, co tam macie na Brave, który jest bardziej mm, wspiera prywatność, jest szybszy i blokuje automatycznie wszystkie reklamy, na przykład na YouTubie, niestety, czasami. Ale w zamian za to można właśnie dawać tokeny. Polecam bardzo serdecznie w ogóle bądź być odważnym i skorzystać z takiej przeglądarki Brave. No i jeśli ktoś nie ma pieniędzy, ale ma na przykład czas, to na przykład zapraszam do udostępniania treści, do podsyłania swoich pomysłów i będę bardzo wdzięczny za wszelkie wsparcie, jakie możecie dostarczyć do tego projektu VETO, żeby codziennie dostarczać i dostawać dawkę wolności. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za oglądanie, za wszystkie komentarze, wszystkie łapki w górę. Dużo osób jeszcze nie subskrybuje, w ogóle nie ma konta, więc załóż konto, zaloguj się, zasubskrybuj, dawaj łapkę w górę i, i będzie coraz lepiej. Odpisuję na wszystkie komentarze, odpisuję na wszystkie prośby, wszystkie, cały feedback, jakąś krytykę. Jeśli to nie jest jakiś hejt, tylko konstruktywna krytyka, wszystko przyjmuję i analizuję i staram się poprawiać działalność. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam do wsparcia i bycia częścią też projektu, bo może akurat zrobilibyśmy coś fajnego razem. Cześć, wszystkiego dobrego, dużo wolności i sukcesu. Cześć!